No hejka, wszyscy, luckyluke777 witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. No a dzisiaj dzisiaj bym pokazał produkty, które udało mi się w sklepie zdobyć na mieście. I tak, oto jest już Top Class od Panini. I nowa kolekcja. Starter pack zawierający 4 saszetki, 2 limitki. Za takiego starter packa 45 zł musicie dać, między innymi. To jest jeden produkt. Mam też multipacka, udało mi się zdobyć też na mieście. 5 saszetek, 2 limitki. No za taki multipack dać trzeba 29 zł. Ale dziś na odcinku zrobimy kolekcję nieco starszą niż ten. A tam te mogą jako tło być. A dokładnie dwie starsze, bo udało mi się w Smyku za 29 zł zdobyć jeszcze dwa multipacki z FIFA 365 2022. Gdzie mamy 6 saszetek, dwie limitki. Udało mi się gdzieś wygrzebać w Smyku. No i oczywiście z Żabki ostatnie 5 saszetek z Euro 2020 Kickoff 2021. Tak więc dzisiaj na odcinku realizujemy zarówno te multipaki, jak i te saszetki. Więc zobaczymy, co nam wpadnie. A Panini Top Class zrobimy na następnym odcinku. Tak więc weźmy się za multipaki i saszetki. Najpierw sobie te z Euro otwórzmy i zobaczmy, co nam wpadnie w tych saszetkach. Oczywiście jest szansa na trafienie Top Master bądź Invincible co 16 i co 55 paczek, więc jest szansa. Mamy fansa z Holandii, Daleya Blinda. Mistrz i uczeń z Chorwacji, Perisic, Brekalo. Kodzik zostawimy tam. Na kartach zwykłych Rodon, Upamecano, Mertens, Braithwaite, Soyuncu i David Seager z Walii. Tym razem fans z Anglii, Kyle Walker. Do tego Lindelof na karcie Power, Defensive Rock. Na kartach zwykłych Jack, Ferran Torres, Guerreiro, Haya, Tierney i Nestorowski. Mamy tym razem fansa szkockiego, John McGinn. No i chyba będziemy mieli kartę Invincible, widzę. Mamy Draxlera jeszcze, key playera z Niemiec. I tak też się dzieje, moi drodzy, a więc jednak się udało jeszcze trafić jedną rarkę. Invincible, Szczęsny, Alexander Arnold, Bruno Fernandes i Lukaku.
No na kartach zwykłych Holender, Schmeichel, Lindelof, Courtois i Hroszowski. Tym razem hiszpański fans favorite, czyli ulubieniec fanów, Jesus Navas. Do tego Shining Star Van Dijk z Holandii. A na kartach zwykłych Kane, Zieliński, Zinchenko, Kędziora, De Gea i Harry Wilson. I będziemy mieli koszulkę Ukrainy akurat. Second skin. Do tego kolejny Shining Star, tym razem turecki, to Demiral. A do tego na kartach zwykłych Inder, Bardi, McGregor, Barisic, Bereszyński i Mbappé. Tak więc unboxing tych saszetek 5 mogę uznać za udany. Widzicie, trochę kart specjalnych nam dojdzie do albumu. Plus oczywiście Invincible. No, kto by przypuszczał, że będę miał drugą rarkę na koncie. Dobra, ale teraz pora te multipaki dwa rozpakować. No i zobaczymy, co tutaj w nich się czai. Dobra, saszetki z jednego multipaka się udało już rozłożyć, teraz pora na drugiego. No i udało się z drugiego też multipaka już rozpakować. No dobra, zobaczmy, co nam na limitkach powpada. Tu chyba będą monety, tak, 150 monet. Tutaj też mamy. To zobaczmy tu, kogo mamy. Ferran Torres, Manchester City plus Polak, Mateusz Klich. A kogo mamy na drugich limitkach? Znów Polak, Krzysiu Piątek i Pjanić, jeszcze w koszulce Barcelony, tak więc Manchester City z Barceloną, więc saszetki połączymy.
Te oto saszetki złączymy i zobaczymy, co nam tutaj powpada. Może i rareczka też by się nadała do tego. Na razie zaczynamy od Bamgboye, karty Magicians, Fervar. Jest też Mbappé International Star. A na kartach zwykłych Wan-Bissaka, Herbik Fervar, jest City Ederson z punkt 1-0, no i Mbappé na karcie zwykłej. Więc na razie Barcelona bez punktu. Dominator tym razem Pavon i Fansik z Ukrainy, Stara Stepanienko, Szachtar. Na kartach zwykłych Aouar z Lyonu, Rony z Palmeiras, Chelsea, Kai Havertz i Szachtar Tete. Mamy Hummelsa tym razem. Tytana, no i Martinez, Ariel Martinez, International Star z Argentyny. A na kartach zwykłych Jota, Di Maria, Eden Hazard i Pavon. No i tym razem mamy Game Changera. João Felixa z Atletico, Jordan Pickford International Star Anglia. A karty zwykłe to Herb Liverpoolu, Kante z Chelsea, Juventus Chiesa i United Rashford. No i już widzimy City. To będzie Sterling. Tak też jest. Magician Sterling z 2-0 dla City. Mamy też Franka Fabre z Fans z Boca. No i na kartach zwykłych z Juventusu Cuadrado. Mamy Barsę, młody młodzieżowiec Pedri 2-1. Z Liverpoolu Robertson i jeszcze Theo Hernandez Milan. Ostatnia saszetka do przerwy tego pojedynku. Mamy tym razem Dominatora Lautaro Martineza z Interu, International Star brazylijski Richarlison. I na kartach zwykłych Klaassen, Herb Olympiakosu, Pavard z Bayernu i Bamgboye Fervar. Więc na razie do przerwy 2-1 jest wynik, więc wiemy, że w multipaku tym prawym bez rarki. A tutaj mamy i to lewego! Pięknie! Mamy lewego rarka, więc no, trafiło się mega.
Dajmy go tu. Alderweireld International Star Belgia jeszcze tutaj był. A zatem Barcelona 2-2 jest logo. Fiola z Fehervar, Lopez z Lyonu i Boca Sebastian Villa. Mamy ponownie Fehervar, tym razem Musliu. Tytan. Do tego International Star włoski Chiellini. I tak, Courtois z Realu, Tadic z Ajaxu, Juventus Cristiano Ronaldo z Atletico Savic. No zobaczymy, albo w Toruniu, albo w Andrespolu jeszcze potencjalnie jeszcze jakieś karty albo naklejki spróbuję znaleźć na odcinek. Tym razem mamy Kanciaka, czyli Kante Magician z Chelsea, Stekelenburg, fans z Ajaxu. Na kartach zwykłych mamy logo Milanu, Miller z Bayernu, Liverpool Van Dijk i ponownie Milan, Kessie. Z Realu Karim Benzema, Dominator tym razem wpada. Z Olympiku Lyon Marcelo na fansie. A na kartach zwykłych Lautaro z Interu, Oblak z Atletico, Bayern Kimmich i City. Ponownie mamy Edersona, więc 3-2 w tej chwili. I City na 4-2 ucieka, bo mamy Game Changera Phila Fodena. Do tego Rodrigo de Paul, International Star argentyński. Mamy z Milanu Bennacera, Herbik Atletico, PSG Mbappé, Chelsea Kai Havertz. No i jeszcze tylko jedna saszetka nas dzieli od finału. Może Barcelona się zbliży lub Atletico lub City przypieczętują zwycięstwo. Mamy Savicia, Tytana z Atletico, Henderson, Fansik z Liverpoolu. No i City 5-2, Rodri. Mamy Bole z Fehervaru, Szachtaru Tete i z Realu Hazard. Tak więc ten mecz kończy się 5-2 dla drużyny City. I trochę kart powpadało nam znowu, bo jak widać. Zresztą z limitek raczej chyba większość być może będzie nowa. Na pewno rareczka nam osładza odcinek lewego. No i te owe limitki rzeczone. Mamy czterech, mamy czterech zawodników, mamy dwóch, w tym dwóch Polaków. Tak więc piszcie w komentarzach, co wy potrafialiście w multipakach, jak i kartach tak z kick-offu. Bo jak widzicie, trochę tego powpadało.
No i oczywiście w następnym odcinku idziemy z karta z serią Top Class. Po wrzuceniu tego odcinka oczywiście. Tak więc łapeczki w górę zostawiajcie, subiki klikajcie i do zobaczyska następnym razem.